Witam serdecznie, Djyahoo, to jest FIFA dwanaście. Mecz kariery Ligi Mistrzów, finał Górnik Barcelona. Lepszego finału nie można sobie wymarzyć, po prostu.
Witamy Państwa serdecznie. Dariusz Szpakowski, Włodzimierz Szaranowicz. Zapraszamy na finałowy mecz o puchar.
Old Trafford,
Emocji na pewno nie zabraknie.
w Teatrze Marzeń.
Co można powiedzieć o rywalu?
Piękny mecz na zakończenie
Klasowy i niewygodny.
I tak, ale mecz będzie ciekawy.
kariery FIFA dwanaście.
Niekorzystne warunki atmosferyczne.
Na
Padający dzisiaj deszcz z pewnością nie ułatwi piłkarzom zadania.
Messi jest niesamowity. Messi, Messi, kto go dogoni, kto go zatrzymie, kto go dogoni, kto zatrzymie.
Doskonale.
Niesamowity ślizg, Akita podaje do Acosty, Acosta szarżuj, chłopie, szarżuj, deszcz pada w Anglii.
Przejmuje piłkę na własnej połowie.
Pięknie do Cywki, Cywka ciśnij, ciśnij, niesamowicie. O, o zwrót, znakomicie zwrót.
Szansa!
Podaj, aj, za lekko podałeś, Cywka. Walcz naprzód.
Sergio Busquets. Xavi.
Busquets. Cholera, Xavi.
Pedro.
Pedro Medro.
Messi.
A, Messi się cofał. A jak go zatrzymać? A, nie.
Ryzykownie, ale udanie.
Oj, walka. Niesamowita walka w środku pola.
Naprawdę imponują te jego wślizgi. I tym razem.
Era Acosta.
Ładne dogranie.
No, po lekku. I będzie strzelał.
No było gorąco, ale zdołał odebrać.
Aj, niestety zablokowany. Też odebrał, też odebrał. Acosta, Acosta.
Czy to wykorzysta? Piłka odbija się od słupka.
I słupek. Ojeju, jeju, jeju, jeju. Valdes to zasmolił.
Poza boczną linią piłka, będziemy mieli wrzut z autu.
O!
Szaleńczo atakuje obrońca.
Sanchez.
Messi.
Znakomicie. Messi, ale już jest zatrzymywany. Ruiz go zatrzymał. Piqué będzie gonił mojego Johnsona. Johnson. Za lekko Johnson. Podaj to inaczej. Cywka, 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 jest gol!
Skutecznie dograł do kolegi. A jaka bramka!
Piękna bramka. jeden zero. Wychowanek Polonii Bytom strzela gola.
Niewiele by brakowało, by piłka musnęła słupek, ale jest w siatce.
Ależ precyzyjnie posłał tę piłkę w dolny róg bramki.
Pięknie, prowadzimy na Old Trafford Barceloną w finale Ligi Mistrzów.
Odnotujmy, pierwszy gol został zdobyty w dwunastej minucie.
Coś niesamowitego. Kita, Montes. Montes, ciśnij to, chłopie, ciśnij to. Blum, blum, blum. Pięknie. Pięknie, będziesz ominął, ominaj. Oj, róg, róg.
I będzie rzut rożny.
Do końca Maxel. Johnson środkowuje, środkowuje, gdzie środkowuje?
Źle wykonany rzut rożny, przeciwnik przejmuje piłkę.
Aj, aj, aj.
Xavi.
Ciężkie warunki meczu.
Pedro.
Ślizgi za ślizgami, a tu nic. Pedro jak pięknie po flance. <laughs> Trzeba go zatrzymać. Pedro, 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 nie!
Ależ doskonały zwód i znakomicie bramkarz. Duże brawa za tę interwencję.
Schmidt, Schmidt chycił to. Haha. Tak, jak Schmidt nie chyta nikt.
Przejmują gracze Barsy.
<laughs>
Fabregas.
Jest! O, dobre.
Ależ piękny, udany wślizg.
Wychowany górnika idzie naprzód. Podaje środku Acosta.
Dostrzegł partnera.
Acosta mija. I co? Nic z tego.
Było gorąco, ale obrona ma chłodny umysł.
Walczy Acosta.
Drużyna przeciwna przejmuje piłkę.
Fabregas. O, ale faul, Chopecku.
Ależ podanie. Niebezpieczne zagranie. Czy Manuel Rui Barbosa sięgnie po kartkę?
I żółta kartka. Tak jest, Mertesacker.
Sędzia ukarał zawodnika, jak widzieliśmy, żółtą kartką.
Mertesacker podajemy. Sywka. I będzie strzelał.
Będzie strzelał?
I bramka.
O la la, jaka bramka!
Christian Tesio. To jest były Barcelony. Z drugiego zespołu kupiony. I teraz strzela swojemu byłemu klubowi bramkę. Piękne wykonanie rzutu wolnego.
Pedro.
Dobra, spokojnie trochę.
No, błąd, strata.
Barcelona musi teraz przycisnąć, żeby z nami wygrać.
No i przejęli w ostatniej chwili. Messi.
Messi, Messi. Do zatrzymania jest nawet. Nawet w grze. Ciężko go zatrzymać.
Mamy aut i rozpocznie Barcelona. Xavi widzi wszystko, ma znakomite wyczucie.
No!
Spójrzmy, bo to playmaker najwyższej światowej klasy. Udane podanie, czy to wykorzysta?
O, niedobrze.
Zobacz, Włodek, z jaką łatwością uwolnił się spod opieki.
Niedobrze. Smith, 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 ale Messi <laughs> teraz tutaj zakręcił
Szybki, nikt go nie upilnuje.
Piłka opuszcza boisko i zaczną od bramki.
obroną Górnika dobrze. Nie ma lekko.
Dziuru.
Oj, oj, oj.
Fabregas. Messi.
No.
Przeciwnik atakuje Messiego, chce odebrać piłkę.
Wypchany. Dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. No co teraz?
Będzie gol!
I gol!
Pusta bramka, ale zmarnowana okazja.
Nie! Ojej, ale, ale kiks.
Nie ma gola w takim momencie.
Ale kiks, panie. Piekarski ciśnie.
Wspaniale, brawa teraz dla obrońcy.
Podaje do Johnsona. Johnson, Johnson, Johnson. Podej, szybko, podej, dobre, podej. Do Acosty, Acosta. Acosta.
Strzela! Ten strzał zupełnie mu nie wyszedł.
Oj, nic z tego nie będzie.
Tak, daleko od bramki.
Wznowienie gry przez bramkarza Barcelony.
Nic z tego nie będzie, panie Janie.
Wyżej.
Wspaniale przechwycił.
Tamlał. Tamlał dla Kosty, a Costa znowu aktywnie. Podanie do Cywki, a Cywka będzie centrował.
Podał do partnera.
Cywka niedokładnie.
Zatrzymany atak.
No, Barthez.
Daleko wybijają.
A i znowu się nie przydał.
Messi.
Luis, ta Barthez, Barthez. O, ale tutaj.
Próba wślizgu.
Odebrana piłeczka. Messi atakuje. Trzymać Messiego.
Dobrze podał.
To pilne.
No, przydałoby się dośrodkowanie. No, to mogło skończyć się...
Sanchez.
Bezpańska piłka, uwaga!
I dobrze, i dobrze wybita piłeczka. I, i kontra Górnika. Tezio podaje krosowe podanie do Barteza. Barthez tam do Acosty. Acosta dosięgnie. Dosięgnie.
Fantastyczna sytuacja!
Dosięgnie Acosta. Acosta strzelaj.
Strzela! No, brawa za tę obronę.
Wodzi Barthez obronił to. No i rzut
Znakomicie to zrobił. Widziałem już piłkę w siatce.
I spójrzmy, będzie rzut rożny dla rywali Barsy.
rożny. Rzut rożny Johnson. Wybij dobrze. Podejdź, strzelej. Walcz. No i co? I Psinco do Mlału.
Ta groźna akcja przerwana przez obrońcę.
Znowu kontra Barcy. Maxwell. Maxwell. Ślizg. A, zabrana Cywka.
Wydawało się, że a jednak przejął. Jeszcze jeden udany wślizg.
Pięknie. Jest. Bartek. A, i strata. Dobre. Dobre, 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 dobre.
Czy to wykorzysta?
Nie!
Nie ma gola!
Messi! O jest super!
Piłka! Piłka w siatce.
Jezus Maria! Xavi! Bramka do szatni.
Co znaczy uderzenie z pierwszej piłki?
Niedobrze się robi.
Ale też podkreślmy znakomitą asystę.
Barca tu nie odda pola. Jest dwa jeden. A mogło być trzy zero. Ja. Ten mecz jeszcze będzie tutaj dramatyczny. Nie ma lekko. A może jeszcze kontra.
Ależ akcja!
Cywka do Acosty, ale Acosta i strata.
Akcja zatrzymana.
I balla bamba. Kończ pan tą pierwszą połowę, panie, bo my mokniemy w deszczu. Kończ pan pierwszą połowę, kończ pan.
Wynik dwa do jednego po pierwszej właśnie zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie czterdzieści pięć minut.
No. Prawidłowo. Ja.
Pierwsza połowa meczu turniejowego poza nami. Drużyna prowadzi, no i jest bliska końcowego sukcesu.
Dobra. <clears throat> Co zrobimy zmiany, nie?
Do przerwy wychodziło im dobrze, ale w drugiej muszą wyjść zdeterminowani, jeżeli marzą o triumfie w całym turnieju.
Kto tam zmęczony, to tam nie zmęczony, to się zmęczył, to się pomęczył. <clears throat> Dobra, robimy drugą połowę.
Właśnie rozpoczęła się druga część spotkania.
<clears throat> Dobra.
Cywka.
Cywka, bywka. Cywka, piękny Johnson. Johnson, myśl, myśl Johnson. Johnson, walcz, myśl. Dobra, Costa. Walcz, Acosta, walcz. Dobre, dobre, dobre.
Czy to wykorzysta?
Ole, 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 ja idzie tam.
Ależ to było groźne, ale obrońca na posterunku.
Ja.
Ba!
Pedro.
Co się tu robi? Akita. Akita i co?
Messi świetnie minął obrońcę.
Akita nic. Pękalski, zatrzym go!
Ograł go teraz.
Zatrzym Pedrę! Zatrzym Pedrę!
Oj, balansował teraz na cienkiej, ostrej krawędzi.
No. Ta krawędź, krawędź bostra. Czernista jak czernista róża. Dobra, nie ma sprawnego Acosta. Dobra. Idziesz, idziesz, idziesz. Podej, podej, to, ale nie tak.
Słusznie, w myśl teorii, byle dalej od własnej bramki.
Czemu tam? No niedobrze, Pedro. Aj, tej, na tej murawie Akita, Akita, walcz.
Nie zdołali przeciwnicy przeprowadzić ataku.
Uważaj, bo masz żółtą kartkę, Akita.
Dobry odbiór na własnej połowie.
Musisz jakoś to zrobić. Musisz to jakoś przejąć. Dobra, aj, znowu tutaj niepotrzebne to podanie było.
Przejmuje na skrzydle.
Maxar teraz przejął, kontra, Xavi.
Xavi.
Xavi, Johnson zmęczony, Johnson do zmiany. Jest zmiana.
Maxwell.
Johnson. Bartes to samo, oni są pomęczeni wszyscy. Po całym sezonie ciężkiej gry.
Okazja do dośrodkowania.
Dobra, Kita walczy, Kita.
Jest w polu karnym przeciwnika.
O, Lewka, znowu taka piłka zostawiona niepotrzebnie. Dobra, Pękalski, wybijaj, wybijaj to, wybijaj, bo Barcelona ciśnie niesamowicie. Musisz jakoś e, zrobić coś, Acosta. Walcz. Tam jest jakiś zawodnik. Dobra, z górnika.
Czy to wykorzysta?
Dobra, Tezio!
Wybija, ale piłka wciąż w polu.
Jezus! Ale Wardes tutaj chycił to. No, robi się bardzo ciekawie, żeby tu tylko Barcelona nie zremisowała, bo może być bardzo niebezpiecznie, bardzo niewesoło. Bardzo źle.
Fabregas.
Jednym słowem. No, ej!
Xavi.
Kurde, Messi, cholewka jasna, Messi, Messi. Nie do zatrzymania, nikaj nie zatrzymiesz go, chłopie.
Pedro.
No, waleczny jest. Pedro, Pedro, nie no, no Pedro, no kurde, wyjmij go.
Oddaje strzał. No tak, mógł być strzał na remis.
A i co robicie, co wy robicie?
Szkoda, mecz zacząłby się od nowa.
Czas ucieka nieubłaganie.
No.
Druga połowa. Słuszna decyzja trenera.
Kurczę, Barcelona tu będzie atakować mnie teraz.
Wprowadza jednego nowego gracza. Może on poderwie zespół do walki.
Pierzynie.
Piqué.
Ta bramka do szatni wiele zmieniła.
Fabregas. David Villa.
O!
Przeciwnik przejmuje podanie Messiego.
No i coś tutaj porobił. Powoli, powoli, powoli. Johnson, Johnson. Idź Acosta, bo ci na dobieg podam. Pięknie na dobieg. I teraz co? I teraz co? Acosta ciśnie. Nie wypchaj się, nie da się wypchać.
Świetna obrona.
No i co? Nie ma wolnego, nie ma karnego, nie ma nic.
Ładny przechwyt piłkarzy Barcelony. Xavi.
No zmiany, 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 bo to nie ma co. <clears throat> Nic tam ta gra nie idzie. Wszystkie informacje trzeba zmienić. Zrobimy tak i teraz skład. Akita, bo Akita ma żółtą kartkę.
No ja tu nie mam w ogóle obrońcy. No to fajnie. Samych napastników mam. No to Milk za Kostę, Przybecki za Cywkę, Bartes, Bartes, Harris. Dobra. Dobra, gramy dalej.
Messi.
Dobra, Messi, Messi zatrzymany. Johnson zmęczony, jakoś musi dotrwać. No.
David Villa.
Odbierz mu tą piłkę. No i dobrze.
Świetne podanie.
Dwóch tam na Messiego.
Czysto odebrał tę piłkę. Atak nie powiódł się.
Spokojnie. Acosta. Acosta się schował. Acosta idzie. I rzut z autu. To ja będą zmiany zrobione.
Będziemy mieli wrzut z autu. Aż trzech graczy za moment wejdzie na boisko.
Trzy zmiany. Tak jest. Świeża krew musi być. Milik. Milik. Idzie, ma świeże płuca. No, oj, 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 ale przejmie to Harris.
Groźnie, ale zdążyli na czas.
Harris, Tezio, Tezio, uważaj.
No i po tym odbiorze oni mają szansę na wyprowadzenie ataku.
A. Dobrze, niedobrze.
No, prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Jeszcze trochę do zakończenia spotkania.
Messi.
Parę minut. Parę minut, nie no, Messi sam na sam, co wy robicie? Tam jest obrońca, tam jest...
Będzie karny dla Barsy.
Nie, panie sędzio, jakim prawem pan dyktuje rzut karny? Przecież tam było dwóch na jednego, ja nie mógł go faulować.
Przestrzelą.
Nie ma gola!
Pan to Schmidt, Schmidt, obroniłeś to!
Ależ kapitalnie teraz obronił.
Jakżeś to, jakżeś to zrobił? Jakżeś to chłopie zrobił, Schmidt? Powiedz mi, jakżeś to zrobił? Ależ cud, ale cud, cud nad Brenną, cud na Old Trafford.
Messi przejmuje piłkę.
Górnik wygrywa, ale co się dzieje?
Czy to wykorzysta?
Barcelona nie, nie no zatrzymaj to Schmidt, no Schmidt, pęk, pękalski w piłce.
No, próbuje wślizgiem.
Luis, Harris, palpitacji serca dostanę zaraz. Co za mecz, finał Ligi Mistrzów Barcelona. Mi tutaj chce pokonać górnika mojego.
Czekamy na dośrodkowanie.
Teraz sobie, zrobię porządek sobie, podam. Milik, Milik, strzelaj gol!
Szansa! Ależ pięknie!
Jeeeeee!
No można powiedzieć wejście smoka. Wszedł z ławki rezerwowych i od razu zdobył gola.
Arkadiusz Milik! trzy jeden!
David Villa teraz.
Tak się gro!
Messi.
O kurde, nie!
Jest zawodnik na czystej pozycji. No ten strzał wybroniony, bramkarz.
Pedro, no jest niemożliwe, nie, no nie, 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 nie!
I mamy gola, proszę państwa.
Ale mecz! Co się tu robi?
Proszę, piękna, szybka odpowiedź.
Co się tu robi?
Wymiana szybkich ciosów to jest to, co lubimy. Skorzystał napastnik z tego prezentu.
Na tym stadionie Old Trafford kolejny historyczny mecz się robi.
Bramkarz odbił piłkę wprost pod jego nogi.
Tego jeszcze nie było. Tego jeszcze po prostu nie było. Trzeba uważać, bo każda sekunda jest tu na wagę złota.
Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. No i mamy kolejnego napastnika.
O kurde, zmiana kolejna.
Dobrze, że trener zdecydował się na tę zmianę, bo trzeba jak najszybciej odrabiać straty.
Przytrzymać piłkę, no nie tak, jak masz przytrzymać piłkę?
Dla widowiska to świetnie, będziemy mieli jeszcze zaciętą walkę o zwycięstwo.
Proszę państwa, zapowiada nam się mała sensacja albo wielka niespodzianka.
Nikt na nich nie stawiał przed tym meczem, a tymczasem wygrywają.
Trzeba zatrzymać Messiego.
To będzie coś nieprawdopodobnego.
Nie, dobra, wybij to, wybij to, Johnson, Johnson, podej, podej to dobrze do Costy, a Costa podej, Przybecki, Przybecki siły mórz, podej do Acosty na wybieg, a Costa dojdź do tego, Tezio to jest, Tezio, dojdź do tego, fauluj, bele co rób, ale żeby nie byli przy piłce, bele co rób.
No i proszę, udało się odebrać piłkę. Xavi.
Dobra, Johnson, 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 Pękarski, Pękarski teraz do Mlału, oni wszyscy są dobrzy.
Messi. Podanie na skrzydło. Xavi.
Ajajajajaj, i znowu Pedro, niespożyte siły, zawodnik chyba meczu w Barcelonie.
No, trzeba pochwalić go za to podanie.
Oj, Messi, Messi.
Jak zakończy się ten pojedynek? Czy wykorzysta tę sytuację?
Dobra, wypchaj go, wypchaj go jakoś. O Jezus Maria.
No, będzie gol? No, było gorąco, ale zdołał odebrać.
Wybij to, wybij, łap to, Schmidt. Schmidt, minuta do końca. Wybij, daleko świat, po nowe krainy. Ja badam.
Znakomicie przechwytują, zażegnali niebezpieczeństwo.
Górnik jest! Koniec meczu.
Koniec meczu, brawa, zwyciężają, są mistrzami.
Wielka radość polskiej drużyny.
Wspaniale się zaprezentowali i zasłużyli na ten tytuł.
Acz bowiem historia pisze nowe dzieło.
To było naprawdę świetne spotkanie.
Górnik pokonuje trzy dwa Barcelonę na Old Trafford.
Chyba wszyscy marzyliśmy o takim finale.
Lepszego meczu na stadionie tym nie mogli sobie wymarzyć żaden kibic.
Było nam miło spędzić z Państwem ten czas. Żegnają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
Piękna radość wielkich zawodników. Tak jest. I teraz mój komunikat. To jest to ostatni odcinek Let's Play z tej FIFA dwanaście. Już za parę dni, dwudziestego siódmego będzie FIFA trzynaście i już od tego dnia będę nowe odcinki z FIFA trzynaście nagrywał. Na pewno będą mecze sezonów i kariera. Także możecie pod tym, e, filmikiem w komentarzu wpisywać, jaką drużynę mam karierę grać, czy Górnikiem, czy jakąś inną, inną drużyną. Po prostu ile będzie więcej głosów, tą drużyną będę grał w karierę FIFA trzynaście. Także piękny widok. O, jest i puchar. Jest i puchar. Zdjęcie. Rezerwowi wszyscy. Fanfary. Fanfary. A to jest zawodnikiem meczu. Cywka. No i dobrze. Także żegnam. Na razie, cześć.